Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
No i siema, siema. Siema, siema, z tej strony Mexicano. Tuż w pociągu do Fasano. Pociąg do Fasano, a właściwie dla nas do Polignano a Mare, albo jakoś tak się wymawia. Zaczynamy tą podróż. Pogoda, jak widać, przepiękna, więc mam nadzieję, że na plaży i nad jeziorem, tfu, nad morzem będzie też tak samo przepiękne. Wsiadamy do pociągu i zaczynamy wycieczkę. Powiem wam tyle, wiecie, to jest pociąg podmiejski. I powiem tak, ten pociąg podmiejski jedzie o wiele szybciej niż w Polsce Intercity Białystok-Suwałki. A jedziemy tutaj we Włoszech pociągiem podmiejskim. I on zapierdala, nie wiem, ze 180 chyba. <laughs> Taka jest różnica. No i tak wylądowaliśmy w Polignano a Mare. Polignano a Mare, na pewno będziecie słychać. A pociąg jechał do Fasano i teraz będziemy udawać się w kierunku plaży.
No to dotarliśmy na tą słynną plażę. Z dworca 10 minut z buta, po lekkiemu bym powiedział. I jesteśmy na dole. Oczywiście zejdziemy tam na dół i będziemy tam na dole. Trochę tu pozwiedzamy. I na pewno, kurde, tam ktoś normalnie się kąpie. I ja się zastanawiam, czy je zdjąć spodni i tam nie wleźć.
Słuchajcie, nie byłbym sobą, jakbym nie zdjął butów i nie zajrzał do tej jaskini. A buty trzeba zdjąć, bo tu jest po prostu woda. Woda, water, zimna woda. O cholera, o cholera, jaka zimna. Ale słuchaj, nie no kurde, jest wpyte, powiem wam. Nie jest głęboko, jest po kostki wody. No idziemy jaskinią. Kapie trochę z tej jaskini. A gdzie my wyjdziemy, tego nawet najstarsi górale nie wiedzą. Ale skoro jesteśmy już na tej plaży, to jest to zasrany mój obowiązek, żeby to zobaczyć i pokazać dla was, jakie atrakcje są tutaj jeszcze oprócz tego. No i powiem wam, że jest wpyte. Jest wpyte i jest ślisko. No i tutaj generalnie to można już wejść do wody po pas. Można też przejść tędy. Nie wiem, czy widzicie te glony. I one są cholernie śliskie. Nie wiem, po co ja buty wziąłem. Ale <laughs> nie no. No nie, jest, słuchajcie, kozacko. Jest po prostu kozacko. To, co ja teraz widzę, I ten piękny krajobraz. Jak ja nie wypierdolę się, to będzie kurwa super. Ale jest naprawdę na tym ślisko, nie da się stanąć. Nogi się ślizgają. Dobra, buty odstawię. Nie wiem kurwa, czy to jest dobry pomysł. Chyba nie jest to dobry pomysł i tam nie idę. Nie idę, trzeba tam przeskakiwać. Ja nie chcę wpaść do wody. Ale wygląda kozacko i latem jak jest ciepło, na pewno dużo ludzi tędy przychodzi i sobie tam siedzi na tej skałce. My postaramy się też dostać tam na górę. Jaki być może uda się nam tam dostać na górę. No ale woda, zobaczcie, no kurde. Czysty, czysty błękit. Nie mam tyle odwagi, wiecie, bo mam spodnie, mam kamerę przy sobie. To jest raptem krok. Jeden krok, a tak wiele, chyba za wiele jak dla mnie. Powiem wam, popatrzcie na te skały nade mną. Też nie pomyślałem, kurwa. Nie czuję się tu bezpiecznie, ale widok i to wszystko jest tak piękne, że po prostu zapiera dech. Zapiera dech w piersiach. Błękit wody, przypływająca łódka. Nie wiem co powiedzieć. Powiem jedno. Podróżujcie. Naprawdę, naprawdę warto. Naprawdę warto dla takich widoków. Tego wam nikt nie zabierze. Tylko Alzheimer może najwyżej. To nikt wam tego nie zabierze. I w pamięci i na zdjęciach będziecie zawsze mieli takie widoki, taką wodę. A im więcej będziecie podróżować i zwiedzać, tym więcej będziecie mogli sobie wspominać, jak już będziemy starzy, niedołężni, ale bez Alzheimera, nie? Nie wiem co powiedzieć, zatkało mnie to miejsce. Szkoda, że woda taka zimna, bo bez kitu chyba w las, ale jest chłodno. Jest przepięknie. Pozdrawiam was. Pewnie wyjdziemy na górę, to pewnie wam coś nagram. A teraz będę się raczył urokami.
I wanna stop like this forever. I wanna stay like this forever.